Cześć wszystkim, witam was w nowym evencie z gry Rebuild Champion Ultimate. Wszedł właśnie update 15M i co muszę wam się pochwalić? Pochwalę wam się. Trafiłem sekreta 14 milionów. Trafiłem go niedawno. Jak... Zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę, o której, tylko znajdę na Discordzie, bo na Discordzie u Roxka możecie sprawdzić, jak nie wiecie. Zawsze tam jest możliwość sprawdzenia sekretów. Ja go musiałem trafić gdzieś koło 14, więc szybciutko wam go znajduję. Koło 14 tu mamy 15. Tu mamy 15, tutaj. Ile ich teraz jest, to będziemy mniej więcej widzieć. 583. To może ja i wcześniej go trafiłem? Nie wiem, powiem wam szczerze, że jestem po nocce i nawet ten 513, 512 już blisko jestem. Tutaj 509. I tutaj. A mój ma 550. To aż za daleko poleciałem. Aż za daleko. Przesunąłem myszką. Ale ładna liczba, równo 550. O proszę. Już wam pokazuję. Patrzcie. Don Frieza. 550. I w ogóle wczoraj po pierwszej godzinie trafiłem tego. Powiem wam, że no jest tylko 90 ich. Jak ja go trafiłem, było tylko trzech. Było ich tylko trzech. Błyszczący złoty od razu. I co najlepsze, trafiłem też i złotego, to później było. To już było gdzieś po 6-7 godzinach rolowania ten. A dopiero przed chwilą też trafiłem tu. Zwykłego. A tak więcej to z eventu. No tej toksiki 3 milionowe. Tu jeszcze. Tak to więcej nie trafiałem nic. Nic takiego super. Ale możemy zobaczyć też animację, bo powiem szczerze, że też jeszcze jej nie sprawdzałem. Naszego nowego sekreta. Zobaczmy animację. Jak to było? Czy to jest taka sama? A, to jest taka sama z kotłem. Dobrze, bo nawet nie wiedziałem. Powiem szczerze, że nawet nie wiedziałem. Jaka to jest właśnie animacja. A to jest dosłownie taka sama na sekreta. Czyli jakiś kocioł czarownic. Gotujemy, gotujemy, gotujemy. Ej, miotły nie ma. Miotła się zbugowała.
O, <laughs> ej, fajne to machnięcie ręką jest. Ej, ale super animacja. Ej, lepsza niż tamtego. Lepsza animacja niż tego wcześniejszego. O kurczę, ale nie pokazało, jest zbugowana animacja. Albo to tylko umie, ale jest zbugowana animacja. A pochwalcie się i wy. Co wy tam trafiliście? Czy już trafiliście jakiegoś dobrego Eternala? A może jakiegoś Secreta? Też trafiliście? O, ładnie, Golden poleciało. Powiem was, wiecie na czym najbardziej ubolewam? Już wam pokazuję. Ubolewam nad tym. Brakuje mi jednej części. Jednej części mi brakuje. Już ten kryształ trafiłem zaraz pierwszego dnia po tym. Wiem, że dużo osób ma problem z tym kryształem, a ja tego kryształu mam od początku. Dziś w nocy trafiłem jeszcze dwa te odłamki, a właśnie nie trafiłem. Mówię, i brakuje mi jeszcze jednego. A przeróbmy wszystko. Dobra, tego już nie przerabiamy, kolegi. I zróbmy, przejdźmy na toksyczne. Może jakiegoś lepszego nam będziemy mogli przerobić? Ale raczej wątpię. No tego, kolegi, na razie nie robimy jeszcze. Ale po tym evencie coś czuję, że go stworzymy. Po tym evencie coś czuję, że go stworzymy. O, tu mamy jakiś nowy fire. O, dwa toxic. Więc spoko. Tu prezenty. Dzisiaj muszę też jeszcze skończyć to rolowanie, żeby odebrać właśnie te kostki. Oraz zwiększone szczęście na aurę też jest spoko. A patrzcie, ja mam ich trochę do wykręcenia. 3000, no może jeszcze tutaj trochę im brakuje, ale no myślę, że dozbieramy to, dozbieramy to. A i też wam się pochwalę. Wbiłem dzisiaj nowy prestiż. Już mi tylko została 12. Więc nadrabiamy z tym wszystkim. Przez to stratę, że właśnie ja zacząłem parę dni później. Ej, co się stało? Jajko zbugowane. Czekajcie, jak ja to mam teraz? Czy to normalnie wejść? Ej, tak muszę rolować. Ej, dobra, dajcie spokój. Ej, zobaczymy chwilę. Porolujemy chwilkę. Z minutkę. I zobaczymy, czy trafimy coś dobrego. Albo ten fragment, żebyśmy trafili, albo żebyśmy trafili jakiegoś fajnego peta, Eternala najlepiej. A Secreta to już nie powiem, bo na odcinku trafić to już było co najlepsze. A co mogę wam jeszcze powiedzieć? Dzisiaj będzie live o 18:30 z Brawl Stara, ale też na pewno będę dawał tutaj jakieś newsy, leaki, będzie na pewno jakieś rozdanie też z RCU, więc jeśli ktoś by chciał, to też zapraszam was.
Na live'a. Pogramy w Brawl Starka, może w Super Susa, jak będą też osoby. Chwilkę, to jakieś takie ze 2 godzinki live'ika odpalimy. A przy okazji też może rozdamy jakieś ze dwa peciki 1,8 miliona. Kto jeszcze, powiem, że jeszcze jest bardzo dużo osób, że nawet takich petów nie ma i potrzebuje, więc na pewno komuś ktoś się ucieszy. A co jeszcze mogę też powiedzieć? No na pewno dalej rekrutujemy osoby do klanu. Jeszcze nam troszkę zostało do rozwinięcia, ale już nadrabiamy już topowe klany. Teraz też przez to jajko też troszkę odpuściłem i ja wpłacanie i widziałem, że i też u mnie też osoby teraz też dużo roluje, bo wiadomo, zawsze jest u nas tak, że jak jajko wychodzi, to mamy przynajmniej taki dzień kaucji, że wtedy nie wpłacamy, jak wychodzi nowe jajko. Że jest dzień odpoczynku od wpłacania, więc jak chcesz do nas dołączyć, to wiesz, codziennie 500 drzewa, czyli 5 razy dziennie, czyli 2,5 tysiąca wychodzi na tydzień drzewa, co nie jest takim dużym wyczynem teraz, jak ktoś zrobi sobie te ulepszenia, że 5 razy drzewo, to ścinasz 500 drzewa, a przez cały tydzień, a to jest, robisz sobie na przykład oglądając jakiś film na telefonie, klikasz drzewo albo zostawiasz sobie autoklikera, przecież w telefonie, jeśli grasz na telefonie albo na kompie i zostawiasz, żeby ci tylko klikało na drzewo, a ty sobie idziesz, nie wiem, coś obejrzeć. Wracasz za godzinę i masz ściętego już bardzo dużo drzewa. Więc myślę, że dla każdego to nie jest żaden problem. A przy okazji przez tą godzinę, jak włączacie autoklikera, to wam się to wam się zbiera, wam się przy okazji zbierają różne znaczy nabijają autorebirthy oraz nabija wam się klikanie i wszystko inne. Więc mówię, ja sam często korzystam z autoklikera. To, że tylko teraz jak jajka otwieram, ale jak jajka nie otwieram, to włączam sobie autoklikera i sobie właśnie oglądam coś, a przy okazji mi na przykład drzewo odcina. O, coś w tym stylu jak teraz. O, spójrzcie. Czekajcie. A, siekierki nie mam. Mówię, o, no już właśnie włączyłem to klikera. <laughs> Z siekierki mówię, o co chodzi, że nie działa? No i widzicie, autokliker. I ciach, ciach i on. Wiadomo, też można się bawić z Tinitaskiem albo z innymi. A też co muszę wam się pochwalić, że już patrzcie, już zaraz będziemy mieli odblokowane 200, czy 8 petów mi brakuje. Myślę, że w piątek to na pewno odblokujemy ten boost, ale pewnie w piątek dojdzie następne, bo dojdzie do następne pety. Więc możliwość jest, że pewnie będzie 250 petów do odblokowania w piątek.
A zakręćmy na odcinku, odpalę sobie jeszcze te boosty na aurę. Na aurę to były, żeby się nie pomylić, 5, troszkę 5 i tu 5. I na aurę było jeszcze... Dobra, tu 5 i przełączmy sobie wszystko. Pierścionek tu mam. O, kokosek ścina drzewo, widzicie? Przy okazji. Dobra, zakręćmy 3. Może na odcinku się uda secret? O, był bug, a myślałem, bo tak się chwilowo zbugowało. I liczyłem, że może jednak. Dobra, jeszcze jedne 3. Ajajaj, ale lipa. Lipa, ja wam powiem, że tych aur naprawdę słabe trafiałem. Naprawdę słabe te aury trafiam, bo zobaczcie, moje aury. No ta jest jedna, która wyleciała, a resztę to ja mam bardzo słabe. No, mam tylko to jedno, które 20 tysięcy jest. No i o. I mam bardzo słabe aury. No te mogę też zakręcić. Dobra, ze 3, ale z tego to nic dobrego nie leci. O, jest! Ej, nie mówcie, że z tej wyleci nam lepsza aura. Nie mówcie, co to się dzieje. Co to się dzieje? Co to będzie, co to będzie? Ej, nie wierzę w to. Jaka aura, jaka aura? Miałem 1 na 25 miałem miliona. A ta, co to jest za aura? <laughs> Nie wierzę, co to się stało. A, 1 na milion. A już mi zaczęło serce bić. <laughs> Że trafiliśmy jakoś lepszą. Dobra, to jeszcze zakręcimy raz. Może tu będzie lepszy. Nie no. Dobra, starczy już tych aur. Przełączamy pierścionek. Oczywiście ten. I wracamy. A, jeszcze możemy raz zakręcić kołem fortuny. W gildii chyba, jeśli się nie mylę. To powinienem już mieć możliwość zakręcenia. Tak. O, i są raz 15. Powiem wam szczerze, że teraz przez to zapominam, bo mam to auto otwieranie skrzynek i zapominam zawsze o tym kole fortuny. Żeby je właśnie używać. I żeby właśnie je odblokowywać. A właśnie tutaj mamy dalej otwieranko. Wbijam. O, i pantalon się pojawił. Widzę Agatka tutaj. No tutaj mamy Agatkę otwiera. O, Skibidi Mati też jest. Więc cała gildia. Także dobra, nie będę przedłużał. Zapraszam Was na live'ika o 18:30 i pogramy sobie wspólnie. Także na razie.